Cześć wszystkim, dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmikiem, filmikiem o tematyce pediatrycznej. Dzisiaj powiem Wam jeszcze więcej informacji na temat kręczu szyjnego i plagiocefalii, gdyż po ostatnim moim filmiku dostałam dużo zapytań, filmów, zdjęć z Waszymi pociechami, dlatego też nakłonił mnie, nakłoniło mnie to do nagrania tego właśnie filmiku. Wszystko, co dzisiaj Wam pokażę, będzie z użyciem lalki, gdyż nie nagrywam swoich małych pacjentów i nie udostępniam takich filmików w sieci. Jeżeli popatrzycie sobie teraz na to dziecko tutaj przed nami, no to mamy tutaj obraz klasycznego dziecka, które patrzy tylko w stronę prawą i będzie miało trudność w odwróceniu główki na stronę lewą. Jeżeli patrzymy sobie teraz na ustawienie jego odcinka szyjnego, no to widzimy, że jest on zgięty po stronie lewej, natomiast zrotowany jest w stronę przeciwną. Ustawienie główki jest natomiast takie, że w tej pozycji nacisk jest większy po stronie prawej niż po stronie lewej. Dlatego też, jak wcześniej mówiłam, bardzo często kręcz szyjny nieleczony prowadzi do plagiocefalii lub do brachycefalii, gdyż stymulacja czaszki nie jest, nacisk na nią nie jest równomierny, dlatego też ta deformacja powstaje zwykle po tej stronie, gdzie, gdzie jest większy nacisk. Dlaczego tak się dzieje, że taki kręcz szyjny w ogóle powstaje? Otóż y, przyjmuje się, że w osiemdziesięciu dwóch procentach przypadków są to kręcze szyjne pochodzenia mięśniowego i mowa jest tutaj o na przykład dysfunkcji, niewydolności lub przykurczu mięśnia mostkowo-obojczykowo-sutkowego, niewydolność mięśni równoległobocznych na przykład lub przykurcz w okolicach mięśni podpotylicznych. Pozostała grupa osiemnaście procent są to przyczyny niemięśniowe i tutaj należy wymienić na przykład wady wrodzone w budowie kręgu, dodatkowy kręg na przykład bardzo często spotykany w odcinku piersiowym, jak i również podwichnięcia pomiędzy pierwszym a drugim kręgiem szyjnym. Przyczyny niemięśniowe to również są przyczyny okołoporodowe, w których dochodzi na przykład do uszkodzenia splotu barkowego lub złamania obojczyka. I u takich dzieci oczywiście główka będzie zawsze zrotowana w stronę uszkodzenia splotu, tak jak u naszego Bobasa. Załóżmy, że ma uszkodzenie splotu po prawej stronie, tak więc główka będzie zrotowana w stronę prawno, prawą. Bark będzie w, ustawiony w protrakcji, w elewacji, czyli będzie mocno wysunięty do przodu i mamy też wrażenie, że jest mocno przyklejony do policzka takiego dziecka. Każda zmiana body, ruch uniesienia, odwiedzenia kończyny górnej po prawej stronie będzie bardzo bolesne dla takiego dziecka. Dodatkowo u dzieci na przykład wiotkich z obniżonym tonusem mięśniowym, u dzieci mało ruchliwych kręcz szyjny również się rozwinie, gdyż Będą też mieli preferencję tylko jednej strony, ciężko im będzie odwrócić główkę w drugą stronę. U dzieci na przykład w odwrotnej sytuacji, tam gdzie tonus mięśniowy jest wzmożony, jest silny na przykład asymetryczny toniczny odruch szyjny po jednej stronie, tam też ten kręcz szyjny może się pojawić. Dodatkowo jeszcze kręcz szyjny może pojawić się w przebiegu takich chorób jak dystrofia mięśniowa czy syndrom de Loge. Syndrom de Loge jest to choroba, która dotyczy nie tylko samych włókien mięśniowych, ale również naczyń krwionośnych, jak i nerwów. I ostatnią grupę tworzą oczywiście dzieci, u których ten kręcz szyjny powstanie po jakimś czasie, w wyniku tego, że były pozycjonowane ciągle w jednym i tym samym ułożeniu. Nie było wystarczającej stymulacji prawej i lewej strony, na przykład były karmione w tej samej pozycji, podczas dnia były układane również w tej samej pozycji, więc u tych dzieci też jest preferencja do tego, że ten kręcz szyjny z biegiem czasu może powstać. Natomiast chciałam też dodać, że trafiają czasem też do nas dzieci, u których na przykład w badaniu klinicznym nie stwierdza się żadnych dysfunkcji ani mięśniowych, ani stawowych w okolicach mm, odcinka szyjnego, natomiast widzimy, że jest ta preferencja jednej strony, dlatego też zawsze na przykład zwracam uwagę na to, aby sprawdzić bioderka takich dzieci, gdyż przykurcz po jednej stronie może wpływać na asymetrię, a co z tym idzie również na asymetryczne ustawienie szyjki i może w samym badaniu klinicznym w okolicach szyi i odcinka szyjnego nie ma istotnych zmian, natomiast należy na przykład wtedy objąć leczeniem bioderko dla tego dziecka, tak aby ta asymetria u niego nie pogłębiała się. Pewnie więc zastanawiacie się, jak wykluczyć lub potwierdzić to, czy kręcz szyjny jest pochodzenia mięśniowego, stawowego, czy może jest to uszkodzenie splotu barkowego. Otóż mamy tutaj dużo testów klinicznych, którymi możemy potwierdzić lub zaprzeczyć pewne rzeczy. Na przykład w badaniu klinicznym mamy pomiar ruchomości odcinka szyjnego, zgięcia bocznego i rotacji. Dodatkowo również pomiary w obrębie czaszki po to, aby u dzieci z plagiocefalią i brachycefalią stwierdzić, czy na danym etapie leczenia potrzebne jest leczenie kaskiem ortopedycznym, czy nie. Badamy ślizgi stawowe w obrębie odcinka szyjnego. Tutaj przychodzi nam z pomocą terapia manualna oczywiście po to, aby potwierdzić lub zaprzeczyć przyczynę stawową. Jeżeli chodzi o przyczyny mięśniowe, no to tutaj mamy testy, na przykład testy wydolności mięśnia mostkowo-obojczykowo-sutkowego lub na przykład chwytem Fullarda. Badamy rozciągliwość i wydolność mięśni czworobocznych, jak również rotatorów zewnętrznych i odwodzicieli barku. Jeżeli mamy na przykład podejrzenie uszkodzenia splotu barkowego, no to u takich większych na przykład dzieci, cztero-pięciomiesięcznych, możemy zauważyć, że ta strona zajęta będzie mniej funkcjonalna. Natomiast u takich malutkich dzieci kilkutygodniowych musimy wiedzieć, że każde takie malutkie dziecko ma coś takiego jak general movement. Są to wrodzone jakby odruchy i jest to moment, w którym na przykład noworodek jest dość ruchliwy, są to takie ruchy dość płynne, kończyn górnych i kończyn dolnych, no i wtedy możemy zauważyć, że na przykład po jednej stronie ta kończyna w obrębie kończyny górnej tych ruchów jest dużo, dużo mniej niż po stronie przeciwnej. No to też może to być takie właśnie światełko do tego, że może jest to uszkodzenie splotu barkowego, ale oczywiście też są testy kliniczne po to, aby to potwierdzić lub wykluczyć. Tak jak wcześniej mówiłam, też należy zbadać bioderko, zakres ruchomości, sprężystość i oczywiście rotację zewnętrzną. Też jako terapeuci Bobath czy Vojta mamy oczywiście również badanie kliniczne, którym oceniamy, na jakim etapie rozwojowym wasze dziecko jest w obecnej chwili i czy jego rozwój przebiega prawidłowo, czy nie. U dzieci, u których w badaniu klinicznym podstawowym stwierdzamy na przykład duże ograniczenie ruchomości, rozciągliwości mięśnia mózdkowo-obojczykowo-sutkowego, możemy oczywiście zrobić ultra, badanie ultrasonograficzne po szóstym tygodniu życia dziecka. Również zalecane są na przykład zdjęcia w obrębie odcinka szyjnego, jeżeli na przykład chcemy wykonać elementy terapii manualnej, po to, aby wiedzieć, czy nie ma na przykład jakichś wad wrodzonych w budowie kręgu. Pewnie teraz zastanawiacie się, jak wygląda leczenie takich dzieci. Oczywiście, jeżeli mamy tutaj do czynienia z kręczem szyjnym pochodzenia stawowego, no to tutaj oczywiście terapia manualna przychodzi nam z pomocą. Jeżeli są to kręcze pochodzenia mięśniowego, no to oczywiście terapia na tkankach miękkich bardzo dobrze się sprawdza. No ale oczywiście, tak jak mówiłam, też jest duża grupa dzieci, u których ten kręcz szyjny pochodzi z tego, że są na przykład, um, przebywają ciągle w jednej tej samej pozycji, nie są stymulowane na obie strony. Dlatego też dzisiaj pokażę Wam kilka takich fajnych zabaw, czy, czy, czy rzeczy, które Wy jako rodzice możecie robić, aby na przykład stymulować obie strony u takiego dziecka po to, aby, aby to dziecko prawidłowo się rozwijało i o to, aby nie doszło do pojawienia się plagiocefalii w wyniku złego pozycjonowania dziecka.
Jeżeli mamy takie dziecko jak to tutaj, które patrzy się teraz w stronę prawą i ma problem w tym, aby odwrócić i popatrzeć się na stronę lewą, na stronę przeciwną, no to u takich malutkich dzieci, kilkutygodniowych, zalecane jest to, aby pracować w takich odcieniach jak biało-czarny, gdyż w początkowych etapach rozwoju dziecko widzi tylko takie kolory, później w, w późniejszych miesiącach przychodzi kolor czerwony, później powoli zaczyna dziecko dostrzegać inne kolory. Tak więc przygotujcie sobie takie oto kartki z takimi nadrukami, jedno w takim nadruku z kwadratami białymi i czarnymi, a drugie właśnie takie kółka, po to, aby to dziecko mogło skoncentrować na krótką chwilę wzrok właśnie na takich rysunkach. Jeżeli już mamy przygotowane takie nadruki, oczywiście nadruk z kratkami kładziemy po stronie, po której chcemy zastymulować, aby dziecko się odwróciło. Natomiast drugi rysunek będzie nam potrzebny po to, aby nawiązać kontakt wzrokowy z dzieckiem. Pamiętajmy, że u takich maluszków najmniejszych ten kontakt wzrokowy jest dość krótki, dlatego też ta stymulacja musi wymagać czasu i musi być powtarzana kilkukrotnie. Mówi się, że czas od momentu, od kiedy odkleimy kartkę od podłoża do momentu, kiedy przejdziemy linię środkową ciała, to jest około trzydziestu sekund. Następnie na linii środkowej ciała oczywiście zmieniamy rękę prowadzącą po to, aby zejść na stronę przeciwną i w tym samym czasie dziecko powoli, systematycznie będzie próbowało odwrócić główkę na stronę, na którą chcemy zastymulować. Tak więc trzydzieści sekund, przygotujemy kartkę, w pokoju musi być cisza, żadnych innych stymulacji ani słuchowych, ani dotykowych dla takiego dziecka, bo inaczej będzie mu ciężko nawiązać kontakt wzrokowy. I pamiętajmy trzydzieści sekund, więc to jest ruch bardzo powolny, odrywamy kartkę, staramy się, aby dziecko złapało kontakt wzrokowy z rysunkiem, kierujemy się ku górze, ku linii środkowej ciała. I tutaj nad linią środkową ciała zmieniamy rękę. Jeżeli mamy teraz taki przypadek, że odrywamy kartkę, ale widzimy, że dziecko nie podąża za, za naszym ruchem, no to oczywiście musimy wrócić, poczekać, aż dziecko złapie ponownie kontakt wzrokowy i zmierzamy ku górze. Jeżeli znowu straci kontakt wzrokowy, znowu się cofamy i ten ruch powtarzamy do momentu, aż osiągniemy linię środkową ciała i później oczywiście zmieniamy stronę prowadzącą i robimy to samo. Jeżeli tutaj pojawiają się problemy właśnie, bo to jest ta strona, której dziecko nie lubi lub nie odwraca główki, no to oczywiście czasami musimy mu pomóc przez lekkie, przez lekką rotację. Czekamy, powoli schodzimy. Znowu dziecko zgubi kontakt wzrokowy, znowu musimy wrócić, czekamy, nawiązanie kontaktu wzrokowego i schodzimy.
I teraz jesteśmy już w sytuacji, w której dziecko powoli odwróciło główkę na drugą stronę i teraz chcemy po prostu czasu, aby w tej pozycji pozostało troszkę dłużej. Dlatego z pomocą przychodzi nam właśnie ta druga kartka. Możemy ją wydrukować razy cztery, oczywiście wtedy to będzie dużo, dużo większe i oczywiście wrażenie wzrokowe dla takiego dziecka. Oczywiście przed taką kartką możemy rysować kółka, możemy poruszać tą kartką, to wszystko daje odczucie i wrażenia wzrokowe dla tego dziecka, dlatego też będzie przez chwilę czymś zainteresowany, co oczywiście wpływa, że ta stymulacja lewej strony właśnie w tym momencie następuje. Kolejną możliwością stymulacji tej lewej strony jest sytuacja, w której wykonujemy retrowersję miednicy. Pokażę Wam to tutaj na tej lalce. Otóż retrowersja jest to tyłopochylenie miednicy, dlatego też jakby unosimy kończyny dolne, robimy odwiedzenie, rotację zewnętrzną i wtedy pupa jakby unosi się jednocześnie do góry. Dziecko musi być oczywiście blisko nas. U dzieci, u których na przykład jest sytuacja, gdzie mocno odchylają główkę do, do tyłu, oczywiście musimy dać wsparcie takiemu dziecku. Oczywiście dajemy tutaj nacisk, ale w stronę miednicy, po to, aby lepiej mogło kontrolować główkę. Drugą ręką łapiemy potylicę i kłębem kciuka łapiemy przed uchem i na części czołowej czaszki dziecka. Wykonujemy ruch do linii środkowej ciała, czekamy, nawiązujemy kontakt wzrokowy, bawimy się z dzieckiem, coś mu możemy opowiadać, śpiewać i powoli staramy się rotować główkę w stronę przeciwną, czekamy. Oczywiście dziecko może się wiercić, będzie mu niewygodnie, bo to dla niego nowa pozycja, pozycja, której nie lubi. Czekamy chwilę, nadal dodajemy rotacji zewnętrznej. Oczywiście z pomocą nam może przyjść oczywiście ta kartka, jak zwykle tutaj jest z boku gdzieś położona. No i dochodzimy właśnie do momentu tej rotacji i teraz chcemy, aby dziecko w niej zostało, dlatego też tutaj możemy teraz dziecku pomóc i na przykład mm, zastymulujemy odruch ssania, na przykład możemy dziecku dać kciuka do buzi, bo to aby ssało w tej pozycji i przez, dzięki, dzięki temu, że dziecko teraz będzie ssało swojego kciuka, no to pozostaje w tej pozycji rotacji zewnętrznej przez jakiś czas. Teraz kilka słów o karmieniu. Pamiętajmy, aby podczas karmienia stymulować dziecko na obie strony, na stronę prawą, jak i stronę lewą, po to, aby miało właściwą rotację z obu stron i po to, aby nacisk na czaszkę był równomierny. Dlatego też, jeżeli mamy takie dziecko, tak jak nasze w tym filmiku, dziecko, które ma rotację w prawą stronę i podczas karmienia chcemy zastymulować rotację w lewą, no to jest właśnie sytuacja będzie taka jak tutaj. Dziecko będzie patrzeć się w prawą stronę i będzie miało trudności w tym, aby odwrócić główkę i złapać sutek podczas karmienia. Dlatego też tutaj z, Z pomocą przychodzą nam jeszcze odruchy u takiego małego dziecka. Jest to odruch szukania, który stymulujemy albo dłonią, albo po prostu piersią. I jest to stymulacja od ucha do kącika zewnętrznego ust. Wykonuje się to dosyć mocnym naciskiem, dlatego zalecane jest to robienie po prostu piersią po to, aby dziecko poczuło smak mleka i powoli dziecko orientuje swoją buzię w kierunku sutka i na końcu jest ono w stanie uchwycić sutek podczas karmienia. A teraz kilka słów na temat dzieci troszkę starszych, dzieci, które już kontrolują główkę, dzieci, które, które zaczynają siadać samodzielnie. My jako rodzice też mamy preferencje jednej ze stron, prawej lub lewej strony, dlatego też na przykład częste noszenie dzieci na prawej kończynie górnej będzie stymulować rotację prawostronną, noszenie dzieci na lewej stronie będzie stymulować bardziej rotację lewostronną, dlatego też, aby zapobiec na przykład temu, należy często zmieniać ręce. Jeżeli tak jak w tym wypadku naszego dziecka, tutaj mamy dziecko, które ma preferencję prawej strony, ma rotację prawostronną, aby zastymulować rotację lewostronną, należy zmienić rękę. No jak widzicie, teraz wystarczyło tylko zmienić stronę po to, aby zastymulować rotację lewostronną, dlatego też jeżeli widzicie, że dziecko na przykład ma rotację prawostronną, no to trzeba go nosić częściej na lewej stronie, jeżeli jest sytuacja odwrotna, no to wtedy nosimy go na prawej stronie. I na koniec chcę Wam jeszcze raz przypomnieć, że kręcz szyjny należy leczyć, gdyż nieleczony kręcz szyjny powoduje plagiocefalię ym, lub asymetrię, które później w przyszłości mogą wpłynąć na powstanie skoliozy u takiego dziecka. Pamiętajcie, że wszystkie nieprawidłowości w rozwoju powinny być konsultowane z lekarzem lub fizjoterapeutą, a Wy, jeżeli macie jakiekolwiek pytanie do mnie, możecie napisać to w wiadomości prywatnej. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do następnego.